Oleksandr Duchowski urodził się ósmego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Charkowie. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden ukończył i szkołę medyczną w Charkowie na Wydziale Ratownictwa Medycznego. W tym samym czasie podjął pracę, pracując jako sanitariusz pogotowia ratunkowego. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy służył w strategicznych siłach rakietowych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku ukończył Charkowski Instytut Medyczny ze stopniem biznes medyczny i uzyskał tytuł lekarza. Oleksandr Erikowicz Duchowski pracuje w szpitalu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Po odbyciu stażu jako neurochirurg, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku jako neurochirurg dziecięcy. W styczniu dwa tysiące dwunastego roku jako kompetentny, doświadczony specjalista. Sprawny organizator został mianowany ordynatorem oddziału neurochirurgii dziecięcej. W dwa tysiące szóstym roku na bazie oddziału otwarto Centrum Neurochirurgii Dziecięcej, którego dyrektorem był do października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W dwa tysiące dwunastym roku zorganizowano i uruchomiono oddział anestezjologii i intensywnej terapii dla dzieci z patologiami neurochirurgicznymi z sześć łóżkami. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące osiemnastego był głównym neurochirurgiem dziecięcym Ministerstwa Zdrowia Ukrainy. Od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został przeniesiony na stanowisko ordynatora oddziału neurochirurgii numer dwa. W okresie stanu wojennego na Ukrainie, w trudnych warunkach pracy przy niewystarczającej liczbie pracowników medycznych. W okresie od dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pełniąc funkcję ordynatora oddziału neurochirurgii dziecięcej odpowiadał także za pracę oddziału neurochirurgii numer dwa. W dwa tysiące szóstym roku ukończył studia i uzyskał drugie wykształcenie wyższe na Wydziale Zarządzania Opieką Zdrowotną Charkowskiej Akademii Medycznej Kształcenia Podyplomowego, kwalifikacja menedżera ochrony zdrowia. W dwa tysiące osiemnastym roku w Charkowskiej Akademii Medycznej Kształcenia Podyplomowego Ministerstwa Zdrowia Ukrainy uzyskał stopień naukowy kandydata nauk medycznych, doktora filozofii. Staż i szkolenia w Klinice Neurochirurgii oraz Instytucie Anatomii Uniwersytetu w Zurychu. W Ortoklinice i Instytucie Anatomii Uniwersytetu w Monachium w dwa tysiące ósmym roku oraz stażysta w programie S A B I T Departamentu Stanu U S A w dwa tysiące dziewiątym roku. W dwa tysiące czternastym roku odbył staż i pracował na stanowisku pracy w Centrum Chirurgicznego Leczenia Padaczki w Pradze oraz w klinikach Uniwersytetu Federalnego w São Paulo w Brazylii. Po raz pierwszy na Ukrainie w dwa tysiące siódmym roku przeprowadził małoinwazyjne chirurgiczne usunięcie krwiaka śródmózgowego u głęboko wcześniaka o skrajnie niskiej masie ciała.
W dwa tysiące siódmym roku dokonał wszczepienia regulowanego systemu przecieku płynowego w przypadku wodogłowia. Po raz pierwszy na Ukrainie w dwa tysiące jedenastym roku O E Duchowski wdrożono śródoperacyjny neuromonitoring potencjałów wywołanych. W dwa tysiące piętnastym roku po raz pierwszy w Europie Wschodniej przeprowadził i wdrożył neurochirurgię płodu, wewnątrzmaciczne interwencje chirurgiczne na płodzie. W dwa tysiące szesnastym roku organizował i prowadził ogólnoukraińskie kursy specjalizacyjne w specjalności neurochirurgia dziecięca, w oparciu o kształcenie podyplomowe Charkowskiej Akademii Medycznej. W dwa tysiące szesnastym roku wraz z włoskimi neurochirurgami po raz pierwszy przeprowadził i wdrożył leczenie chirurgiczne lekoopornych postaci padaczki, przewlekłą neurostymulację nerwu błędnego.